No.
Powiedz ludziom, że szwalnia jest twoich starych. Powiedz, że ceny są zawyżone przez twoich starych, ty zarabiałeś cały czas. Ja z całego obrotu, z całego 100% obrotu dostałem 12%.
Kurwa, stary, mój stary nie żyje jak coś. Jak może być szwalnia moich starych, jak to są podwykonawcy nasi?
Powinno być tak, że my zarabiamy 60, 70%, 30% kurwa są koszta.
Robiliśmy parę milionów złotych obrotu rocznie i tak dalej. Ja ci dałem pomysł, szmato, żeś sprzedawał swoje zasrane welury obok moich. Patrz, jak ty wyglądasz, jak jakieś dziecko zdychające na białaczkę. Patrz na twojego kamerzystę, jak wy w ogóle wyglądacie. Spójrz na mnie, bro, I'm looking good, bro. Wiesz, co chodzi? Kto ty w ogóle jesteś, śmieciu jebany, kurwa. Te voy a cachar otra vez, weón. ¿Cachai lo que te digo? Otra vez te voy a ver. Cuando tú vas a decir una cosa sobre mí, te voy a sacar la cresta, te lo juro, con todos los santos del cielo. Wiesz co chodzi, wypierdala, cześć.
Sebastian, <clears throat> czyja dziewczyna pracowała jako kurwa w burdelu w Düsseldorfie? Twoja czy moja? No chyba twoja. <clears throat> I to jest w 100% prawda. Dlaczego jej nie pokazuję? Bo jakiś klient by się kurwa odezwał.